W zabawach z elementami liczenia możemy zastąpić naturalny gest przeliczania elementów odpowiednią ilością aktywacji komunikatora. Jak to zrobić? Wchodzimy w tryb nagrywania. Wgrywamy odpowiednią sekwencję. 1, 2, 3, 4, 5. Potwierdzamy. Sprawdzamy, czy urządzenie znajduje się w trybie odtwarzania sekwencyjnego. Tak, światełko zapala się nad jedynką.
Sequential.
Dodatkowo urządzenie powie nam, w jakim jest trybie. I możemy rozpocząć liczenie, ale w tej zabawie osoba dorosła, partner komunikacyjny, musi pamiętać, żeby po każdym przeliczeniu i ustaleniu ilości elementów ponownie nacisnąć krótko przycisk rekord, aby rozpocząć odtwarzanie sekwencji kolejny raz od początku. Jak to będzie wyglądało w praktyce? Użytkownik naciska 1, przeliczając tego jednego arbuza. Teraz osoba dorosła krótko naciska przycisk rekord i w momencie, kiedy użytkownik zacznie przeliczać elementy z drugiego puzzla, 1, 2, sekwencja rozpocznie się od początku. Zadaniem użytkownika jest zatrzymać się i przestać naciskać komunikator w tym momencie, kiedy usłyszy odpowiednią liczbę. Było 2, więc partner komunikacyjny ponownie krótko naciska przycisk rekord i rozpoczynamy liczenie elementów z trzeciego puzzla. 1, 2, 3. Koniec.